Siema, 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 nadrabiamy zaległości. Dzisiaj dwa kupony, jutro dwa kupony i powinno się wszystko zgadzać. Słuchajcie, yy, dwa kupony na dzisiaj. Zaczynamy od piłki nożnej, minimum pięć rożnych Fiorentiny, czyli to, o czym gadaliśmy w sumie na live. Jeżeli byliście, to doskonale wiecie, że, że powinno być to dobre. Fiora bije więcej rożnych niż Juventus na przestrzeni całego sezonu. Fiora walczy jeszcze o, o utrzymanie miejsca w pucharach. Juventus pewny Ligi Mistrzów, ani nie awansują, ani nie spadną, więc tutaj w ostatniej kolejce mam nadzieję, że Fiora powalczy. Do tego rożny w meczu REIMS i Nicei. No tutaj przede wszystkim Nicea walczy o... Jakby na chwilę obecną nie mają nic, nie mają pucharów, a mogą wskoczyć nawet na rundę grupową Ligi Europy, więc liczę tutaj głównie na nich, że powalczą o te rożne, czyli taki kupon na rożniaczki, jeżeli chodzi o pierwszy kupon, za pięć sto jedenaście do wygrania i drugi kupon to jest Pazzi powyżej trzydziestu pięciu i pół fragów po kursie jeden osiemdziesiąt pięć. Biorę tutaj nawet tą wyższą linię, na live brałem nieco niższą, ale tutaj do tego dubelka w Daily Bettingu biorę jeszcze wyższą, mam nadzieję, że tutaj Spirit powalczy z faworyzowanym FaZe i do tego overek dwóch i pół goli w meczu Śląska i Górnika. To wesoły futbol będzie, myślę. Tutaj już wszyscy pewni swoich pozycji w, w, w ligach. Jeżeli chodzi o Górnik, to też ostatnio taki wesoły futbol i mam nadzieję, że wpadną minimum trzy gole. Tutaj z pięciu dyszek sto dwadzieścia sześć złotych i jeżeli chodzi o konkurs, to pięć do wygrania dla Was. Co trzeba zrobić, żeby nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem, w komentarzu dopisać dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy REIMS a Niceą. Dopisujcie swój login gracza z BetClicka. Wszystkie ważne informacje w opisie pod filmem. Pozdro, dobrego ziomka, nara.